sześćdziesiąt lat minęło od chwili, gdy w budynku Szkoły Podstawowej w Tułowicach zadzwonił pierwszy dzwonek. Pod koniec tegorocznego roku szkolnego zorganizowano uroczyste obchody jubileuszu.
Obchodzimy sześćdziesiąt lat szkoły, ale szkoły oczywiście w tym budynku, bo szkoła podstawowa, historia szkoły podstawowej w Tułowicach sięga aż końcówki osiemnastego wieku, więc tak naprawdę edukacja podstawowa w szkole w, szkole, w Tułowicach trwa dosyć długo.
Dzisiaj trzeba złożyć wszystkim gratulacje i tym byłym nauczycielom, obecnym, e, oczywiście rodzicom, absolwentom e, tej szkoły i obecnym e, uczniom.
Uroczystość była doskonałą okazją do wzruszeń oraz powrotu pamięcią do szkolnych lat. Od czasu powstania szkoły placówka bardzo się zmieniła, a jej mury opuściło już kilka pokoleń absolwentów.
To jest pani Domirecka Stanisława, najstarsza nauczycielka, ma osiemdziesiąt cztery lata, uczyła geografii. Wszyscy ją dobrze pamiętamy, mnie też uczyła. Ja tutaj zaczęłam chodzić do szkoły w sześćdziesiątym trzecim roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, jak ta szkoła została otwarta. A później sama w niej uczyłam, nauczycielką matematyki. Ponoć kosa byłam.
Wspominam bardzo, bardzo mile. Ja tu jestem od urodzenia, stąd, z Tułowic, bo w sumie to mieszkałam kiedyś w Ligocie Tułowickiej. Chodziłam tam cztery lata do szkoły podstawowej, a później kończyłam tutaj wszystko, do ósmej klasy.
Te osiem lat spędziłyśmy tutaj razem wszyscy i jednak chyba będziemy tutaj wracać mimo nowej szkoły.
Podczas jubileuszu szkoły imienia Jana Pawła drugiego w Tułowicach nie szczędzono podziękowań, gratulacji i życzeń kierowanych w stronę dyrekcji, grona pedagogicznego oraz uczniów placówki oświatowej.